A co pan tu robi, panie Waldku?
Jak to co robi? Nie widzisz? Krzyżówkę.
A mogę też?
Młody, przecież ty się nie nadajesz do krzyżówek.
Ale ja się znam, jestem dobry w krzyżówki.
No dobra. To uwaga. Rozwiń skrót BHP.
B. Bezpieczeństwo.
Bezpieczeństwo hamuje pracę.
Dobra, jeszcze jedno, panie Waldku, jeszcze jedno.
Dobra, dam ci jeszcze jedną szansę. Osoba, która jest najważniejsza we firmie.
To będzie dyrektor.
Gówno nie dyrektor. Ochroniarz.
A tu nie mówi się czasem cieć?
Cieć nie pasuje.
Panie Waldku, ostatnią szansę. Proszę, ostatnią szansę, ostatnią.
Dobra, ale ostatnie. Jak nie będziesz wiedział, to zajmij się swoimi sprawami. Na 8 liter patrzy przez okno, pije kawę i udaje, że ciężko pracuje.
Kierowca.
Cię zaraz czepnę ty. Kurwa, kierowca. Żaden kierowca.
No ale jest na 8 liter.
Spedytor. Tumanie. Spedytor. Się weź za normalną robotę, a nie.
No dobra, panie Waldku.